Witaj, piękny kawalerze. Możesz mnie zerżnąć za 50 zł. W dupę i do pyska. Słyszysz, kawalerze?
Co? Coś ty do mnie odrzekła? Czemu to czynisz? Ty się matu! Nie tym tonem. No kurwo moć. Roboty jest od skurwysyna. W świniarni, w mleczarni. Magazyn trzeba zamiatać. A ty mi się tutaj wygłupiasz. Czyń należycie! Że potem płaczu nie było!